Chorzów 60+ to inicjatywa skierowana do mieszkańców Chorzowa powyżej 60 roku życia. Basen za 2 zł, spektakl za 29 zł czy tańsze bilety na wydarzenia w miejskich instytucjach kultury. To tylko część oferty skierowanej do chorzowskich seniorów. Program 60+ ma zachęcić starszych mieszkańców miasta do pozostania aktywnym.
Bardzo dobry program z uwagi na to, że można korzystać z licznych zniżek i po prostu rozwijać swoje zainteresowania. I również ja też po prostu polecam moim koleżankom, seniorkom, żeby po prostu włączyły się w tą akcję.
Na ten moment do programu dołączyło 28 partnerów, którzy po okazaniu karty Chorzów 60+ oferują spore zniżki na swoje usługi.
Nie spodziewaliśmy się, że aż tak wielu seniorów będzie chciało skorzystać z oferty programu Chorzów 60+. Do dziś wydaliśmy ponad 2,5 tysiąca kart. Okazało się, że zainteresowanie jest bardzo duże i dlatego to nas bardzo mobilizuje do tego, żeby szukać kolejnych partnerów. Już prowadzimy rozmowy na przykład z salonami fryzjerskimi. Szkoła jazdy się zgłosiła, która chce dać takie pakiety dla seniorów, żeby się doszkolić w prowadzeniu samochodu w trudnych warunkach. Będą bardzo duże obniżki cen. Kolejne taksówki, kolejne restauracje, więc ta oferta będzie stale się powiększać.
To jest duża zniżka, dlatego że te emerytury niejednokrotnie czy te renty seniorzy nie mają wysokich i to jest właśnie dobra pomoc w ten sposób.
W programie może wziąć udział każdy mieszkaniec Chorzowa, który ukończył 60. rok życia. Co należy zrobić, by do niego dołączyć? Wystarczy wypełnić formularz w jednym z 22 punktów kolportażu, które rozmieszczone są w muzeum, we wszystkich filiach Biblioteki Publicznej czy instytucjach kultury na terenie Chorzowa.
To jest wniosek, który musi wypełnić każdy, żeby otrzymać taką kartę. Później osoba, która wydaje tą kartę w punkcie kolportażu, sprawdza dane z dowodem osobistym. Ten wniosek zostaje u nas. Osoba, która wypełniła ten wniosek, otrzymuje wypisaną imienną kartę, otrzymuje całą ofertę na specjalnej ulotce, list prezydenta oraz regulamin programu, tak żeby każdy wiedział, jakie są zasady funkcjonowania. I to dostaje się w specjalnej kopercie razem z kartą i każdy wychodząc wie już wszystko na temat programu na danym etapie. Oczywiście, tak jak mówiliśmy już wiele razy, co 3 miesiące tą ofertę aktualizujemy, tak żeby tych partnerów przybywało.
Ja polecam wszystkim paniom, panom również, no oczywiście osobom plus 60.
Możemy to przedzielać, bo proszę. Tak. To damy do jakiegoś.